Ej, łap! Pewnie nawet nie próbowałeś, bo nie ma po co! Nie ma po co, ponieważ, moi drodzy, to jest dysk do zadań specjalnych. I dzisiaj to sprawdzimy. Cześć, siemanko, z tej strony Radyjko, witajcie na moim kanale. Tak jak powiedziałem, dzisiaj mam dla Was dysk zewnętrzny, dysk przenośny od P N Y. Jest to model R P sześćdziesiąt, pojemność jeden terabajt, ale najważniejsze w nim jest to, że już na początku dostajemy U S B C. Jasne, to nie jest najważniejsze. Odporność na kurz i wodę i odporność na upadki nawet do trzech metrów. I jeżeli znacie mnie chociaż troszeczkę, to doskonale wiecie, że na trzech metrach się nie zatrzymamy.
Porządnie, zasypuj go. Ekstra.
Ale żebyście mogli spokojnie to zaobserwować do końca, no to tak, obserwujcie, subskrybujcie, usiądźcie wygodnie, zaczynamy. Moim dzisiejszym zadaniem jest sprawdzenie tego, o czym mówią producenci i co ten dysk ma nam zaoferować. A mówią naprawdę sporo. Transfery według U S B trzy dwa gen dwa na dwa, piękna nazwa U S B, wiem, standardy U S B są super. dwa tysiące megabajtów odczytu, tysiąc osiemset megabajtów na sekundę zapisu. Więc nie jest to maks tego standardu U S B, ale sprawdzimy, na ile to się tutaj sprawdzi, na ile będziemy w stanie osiągnąć takie transfery bezpośrednio po wyjęciu z pudełka. Tutaj jedna moja uwaga, na dole jest po prostu taka gumowana zaślepka, którą zatykamy port U S B i dzięki temu mamy te poszczególne stopnie ochrony I P sześćdziesiąt pięć, czyli według standardów, żeby Was nie oszukać, I P sześćdziesiąt pięć. Co nam to mówi? Szóstka z przodu, czyli ochrona przed dostępem do części niebezpiecznych i ochrona pyłoszczelna, a piątka z tyłu to jest ochrona przed strugą wody do dwunastu i pół litra na minutę laną na obudowę z dowolnej strony. Czyli można ten dysk nieść w deszczu, można go nieść ze sobą pod prysznicem teoretycznie. Więc spróbujemy, będziemy go dzisiaj polewać, będziemy go zakopywać, będziemy go topić później pewnie, o ile przeżyje. Więc próby będą naprawdę ciekawe i wymagające. Zobaczmy, co tutaj jeszcze producent mówi, bo oni na stronie też mieli to fajnie opisane. R P sześćdziesiąt. Odporność na upadki do trzech metrów, odporność na kurz i wodę. I tutaj jest jedyneczka, dwójeczka. Tak, I P sześćdziesiąt pięć, testowane w kontrolowanych warunkach, dwa kilogramy na metr sześcienny aktywnego pyłu pod ciśnieniem dwóch kilopaskali przez osiem godzin. I nic mu się nie stało. No jeżeli ta zaślepka jest założona, to pewnie właśnie nic się nie stanie. A na wodę tutaj mamy sto kilopaskali przez trzy minuty w przepływie wody. Od czegoś trzeba zacząć. Podłączmy go do komputera, zobaczmy, jakie możliwości oferuje bezpośrednio po wyjęciu z pudełka.
A few moments later.
Dobra, jeżeli chodzi o prędkości, to u mnie na komputerze możemy liczyć na zapis w okolicy tysiąca megabajtów na sekundę, odczyt okolicy półtora gigabajta na sekundę. Może to być powodowane chociażby specyfikacją mojego komputera, znajdziecie ją oczywiście w opisie tego materiału. Jednak dysk już na starcie jest naprawdę piekielnie szybki. Odłączamy ten przewód, zamykamy tę magiczną zaślepkę, no to mogłoby się trochę lepiej zamykać.
Tu fajnie, że jest i trzyma się, że ten kawałek gumy jest długi, bo nieraz mnie to irytuje, że trzeba naciągać, żeby wpiąć przewód. Ale teraz, żeby go zamknąć, muszę delikatnie, krok po kroku wsunąć. No, jeszcze nie. Wygodniej muszę chwycić. Dawaj, dawaj. O, i teraz zamknąć, więc no, to taki mały minus. Dysk sam w sobie jest lekki. Sprawia wrażenie pustego w środku, co w sumie nie dziwi, no bo te półprzewodnikowe rzeczywiście są bardzo, bardzo niewielkie, nie potrzebują dużo miejsca. Ta obudowa miękka, wrażenia miękkie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Przy przetestowaniu tego dysku pomoże mi Antoni, ponieważ to jest dysk, który producent, tak jak Wam powiedziałem przed chwileczką, mówi, że wytrzyma bardzo dużo. No to pytanie, czy wytrzyma starcie z pięciolatkiem. Proszę bardzo, Antoni, to jest dysk i będziesz miał misję. Musisz go najpierw zrzucić z tej wieży, a potem zakopać. No to do roboty. Łopatkę zostaw na razie na dole.
Stąd.
Przytrzymam Ci go. Śmigaj do środka. Proszę dysk.
Dzięki.
I tam w kamerę jak najdalej. Ekstra! Jeszcze raz?
Tak.
No to dawaj. Spróbuj dorzucić do kamery. Ale nie we mnie! <laughs> Słuchaj, jak na razie, jak na razie nic nie jest. Zobacz, tam spróbuj w kamerę rzucić. O, ale ekstra! Ale się odbił. <laughs> Ostatni raz.
Ale mocno.
No to dawaj, najmocniej. <laughs> No to teraz jak już leży w piasku, to musisz go zakopać. Jak na razie klapka się trzyma bardzo dobrze. Tu się nic nie stało. Zakładam, że nic się nie dostało do środka. Na razie nie chcę tego otwierać, żeby tych e, kurzowych paprochów tam nie wpuścić, tego piasku tam nie wpuścić. Wykop wielką dziurę i go tam wrzucimy.
Jeszcze głębiej.
Jeszcze głębiej, no to dawaj, jeszcze głębiej.
Teraz.
Teraz pach. Porządnie, zasypuj go. Ekstra. Zasyp, zasyp. Jak go zasypiesz, to możesz po nim poskakać nawet teraz.
Żeby był głęboko.
O, o, a ty pamiętasz, gdzie on jest?
Tu.
No, zaraz go nie znajdziemy.
Tak.
To co? Poskaczesz po nim jeszcze trochę?
Tak.
Proszę cię. Ach, teraz mamy piasek, kurz pod ciśnieniem. Co prawda nie osiem godzin, ale wystarczy. Teraz musisz go odkopać i bierzemy go do domu umyć wężem na ogrodzie.
Coś, coś jest.
Coś tu jest, co to może być? O! Dzień dobry. Jest dysk. Proszę bardzo, zakurzony.
Chciałem tu sobie pokopać.
Jasne. Na razie tutaj nie widać żadnych śladów. No, tu jest bardzo miękki, ale to już był taki od początku. Guma jest nieprzerwana, niewzruszony. Spróbujemy to otworzyć, czy coś tutaj się dostało. Absolutnie nic.
Pokaż, tato.
Pełen spokój. Proszę, inspekcja.
Pełna spokój.
No.
Strumień wody pod ciśnieniem? No to strumień wody pod ciśnieniem. Antoni, dawaj.
Tato.
Pryskaj, proszę. Trafisz w niego? No. O! Dawaj go, mocno, aż spadnie.
Nie mogę posikać w ogóle.
Dobra. Zalany, zapsikany. Wydaje mi się, że bez szkód, bo znowu zaślepka była założona.
Nie mogę psikać w niebo.
Za chwilę będziesz mógł jeszcze tutaj go zalać na dole, tak mi się wydaje. Chcesz go zalać jeszcze na dole? Czy może najpierw sprawdzimy, czy działa? A! Przestań!
No, to jesteśmy z powrotem u nas. Proszę, Antoni, powycieraj go. Do sucha. I sprawdzimy, czy przetrwał, czy nie.
Patrz, tato. Trzeba tu położyć tu.
Okej.
Położyć tu.
Jak ja go teraz podłączę do komputera? <laughs> No.
Tego tylko wycieram.
Ach, tylko go wycierasz.
Tylko tak po prostu.
Dobra, pokaż go. Zobaczmy, czy jest gdzieś podrapany albo uszkodzony. Rób inspekcję.
Nic się nie podlapało.
Nic się nie podrapało?
Nic nie podlapane, nic nie.
A tutaj też zaślepka nieruszona. Otwieramy. Czy tutaj jakaś wilgoć? Są pojedyncze kropelki wokół uszczelki. Ale myślę, że to nie będzie miało wpływu. Zresztą myślę, że nie będzie miało wpływu. Sprawdźmy, czy ma wpływ. Chodź, podłączymy go do komputera.
No.
Mimo że te pierwsze wrażenia to właśnie pusta w środku obudowa czy miękka praca spowodowały, że troszkę w niego zwątpiłem, nie wierzyłem, to przetrwał bez żadnego problemu. To, co powiedział producent, czyli zarówno kurz, trudne warunki, pryskanie wodą pod ciśnieniem z dowolnego kierunku, jakby to standard mówił, nic mu się nie stało. Tutaj ta zaślepka, no, ona daje mu tę odporność, ale z drugiej strony właśnie przez nią tak uporczywie się... Rzut dziecka na placu zabaw bez problemu wytrzymał, więc jestem w stanie uwierzyć, że te wszystkie upadki wytrzyma. Ale co gdybyś go rzucił do kumpla, a on by go nie złapał?
Ale walnął. <laughs> I tak jeszcze chamsko na kant. Powiem ci tak, byłem przekonany, że się rozpołowi, ale nic mu nie jest. Jeszcze. O! A nie, tylko zaślepka się wypięła. <gasps> Nie, zaślepka się wypięła, wcisnął się do środka, wpadł do obudowy. O nie. <laughs> Uuu, panie kochany. Teraz to siadł. O! Ty, to było zamykane, a cały dysk jest taki. To powiedzcie mi tylko jedno teraz, panie producencie. To jest bardzo ważne pytanie. Skoro cały dysk jest taki, to dlaczego nie zrobić małego, odpornego na dy- dysku na wszystko takiego? A jest on tutaj... On nawet nie był przyklejony, był tutaj wpięty. Się sam pomysł spoko, ta obudowa spoko, daje radę. Ale wpięty dysk na plastikowe uchwyty, no to się musiało tak skończyć. Oczywiście tak się skończyło, bo nie słuchałem się porad producenta, więc moja wina, ale wiecie, <laughs> miejsce na dalszy rozwój jest. Chyba nie ma co go rozjeżdżać samochodem, nie? Tak więc, moi drodzy, na dzisiaj ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dysk zaraz sprawdzimy jeszcze, czy działa. Przed zakończeniem materiału się tego dowiecie. A ode mnie jedno słowo na sam koniec. Słuchajcie się producentów. Powiedział, że wytrzyma upadek, upadek wytrzymał. Wodę z każdej strony wytrzyma. Wytrzyma piasek, wytrzymał. No ale dorosłego rzutu i kolegi niezdary na betonie już może nie przetrwać. <laughs> Przed chwilą działał! Dobra, jednak daj na mnie. Przed chwilą jeszcze działał. Pierwszy raz go podłączyłem do komputera, że zadziałał. Eee, odłączyłem, podłączyłem, żeby zrobić ujęcie, już nie działa. Słuchajcie się ostrzeżeń producentów.